Co, teraz y, przykładowo pokazują, że ludzie tam siedem miliony obora powstała, tam za dziesięć, tam za milion, to czemu u mnie nie ma? Niby gwiazda ogromna w telewizji i na YouTubie, a nic nie powstaje. O, zaraz, zaraz ten... Y, I nic nie powstaje, bo nie ma tych pieniędzy, a ludzie y, myślą, że tutaj ogromne pieniądze są. A tu nie ma ich, nie ma. Tak jak na słynną belarkę zbieram, to ludzie też piszą, że jak y, y, tyle milionów z gospodarki ma i tyle pieniędzy z telewizji ciągnie, a tych pieniędzy nie ma. I temu zbieram, bo, bo chcę coś, żeby coś powstało.
Żeby, no, żeby coś było, nie?
Bo coś było, no bo jak yy, no o czymś się marzy, no to przyjdzie czas, że może wyjdzie coś. A jak nie wyjdzie, no to, to trudno.
Wszystkie te krowy z tobą zostają, czy któreś idą na sprzedaż?
Yy, to, co tutaj biegają i tam w środku, to zostają. Mam, mam byka do sprzedania. Yy, czarnego całego, tak planuję pod koniec maja, jak trawa narośnie, bo ja im latem trawę wożę.
No.
Czy tym wozem, czy taczką, czy rozrzutnikiem, zależy jak sytuacja wychodzi. To ja im y, stare y, biegną na pole, jak to wyprowadzam, a młode zostają i byk też zostaje. Jemu jak y, dam trawy, to on powinien się poprawić. I temu na koniec, koniec maja, początek czerwca planuję sprzedawać. A jak wyjdzie, to zobaczymy. To jest unijne zamknięcie, ale nie słyszy, nie pewnie.
Słyszę, słyszę.
Słychać? O, o, widłami zamknięte.